Witam Państwa, mieszkańcy gminy Sułów. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji ogłosiło konkurs Bitwa o Głosy. Konkurs Bitwa o Głosy ma na celu wyłonienie największej frekwencji w województwach Rzeczypospolitej. My jesteśmy w województwie lubelskim i ta frekwencja, która będzie najwyższa w danej gminie, w gminach do 20 tysięcy mieszkańców, dana gmina otrzyma samochód gaśniczo-pożarniczy dla ochotniczych straży pożarnych na danej gminie. Wiąże się to, jeszcze raz powtórzę, z frekwencją, która będzie najwyższa. Więc starajmy się, żeby na naszej gminie frekwencja była około 100%. Zabiegam o to u Was, proszę Państwa, w jednostkach pożarniczych, w kołach gospodyń wiejskich, w stowarzyszeniach, a szczególnie Was, mieszkańcy, proszę o frekwencję. Panie komendancie.
A ja zwracam się do druhów strażaków o zaangażowanie w tą akcję. A w jaki sposób możemy pomóc? Trzeba dowozić wyborców do lokali wyborczych, bo naprawdę jest dużo ludzi w złym stanie fizycznym, którzy naprawdę nie mogą przybyć do lokali wyborczych. I proszę Was o to, druhowie, żebyśmy to uczynili.
Dodam jeszcze, że jesteśmy gminą mało zamożną, więc taki samochód na jednostkę straży pożarnej byłby nam jak najbardziej wskazany. Jeszcze raz prosimy o głosy i o frekwencję. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.